Rzeczywiście w obszarze gazetek promocyjnych mamy ogromne zmiany, które możemy nazwać zmianą paradygmatu. Postępująca inflacja, przede wszystkim dostępność papieru, wysoki koszt zmusił sieci handlowe do szukania alternatywnych form dystrybucji gazetek, a też wraz z rozwojem kanałów cyfrowych użytkownicy coraz częściej decydują się na przeglądanie gazetek w formie cyfrowej. I z tego tytułu e, mamy zmianę e, i pierwszy raz w raporcie, który opublikowaliśmy w marcu tego roku, gdzie robiliśmy badanie na reprezentatywnej grupie Polaków, wyszło, że Polacy zdecydowanie pierwszy raz wybierają zdecydowanie elektroniczną wersję gazetki. Co to oznacza? Oznacza to to, że mamy obecnie do czynienia z preferencją form elektronicznych od papierowych. Oczywiście cały czas są użytkownicy, są klienci, dla których ta forma papierowa jest zdecydowanie preferowana, natomiast jest to obecnie osiemnaście procent. Więc ogromny koszt, który niosą za sobą gazetki papierowe, zarówno koszt materialny, ale też ekologiczny dla środowiska, jest zastępowany przez dużo przyjaźniejszą formę cyfrową i też starsze roczniki, czyli czterdzieści pięć pięćdziesiąt pięć plus, coraz mocniej się przyzwyczajają i coraz chętniej sięgają po cyfrowe gazetki, które są bardziej dostępne, bo wycią- na wyciągnięcie ręki ze swojego smartfona. I taka forma gazetek coraz mocniej przoduje na rynku. Mamy w tym roku kolejne sieci, które oficjalnie ogłosiły, że zaprzestają publikacji, dystrybucji i publikacji gazetek papierowych, a gazetki są nadal dostępne, ale w formie cyfrowej.